Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Dying Light The Following. Dzisiaj mamy do zrobienia kolejną misję związaną z tymi dwoma przygłupami, które nam ostatnio kazały szukać samolotu. Jest to napad stulecia, oni zostali gdzieś napadnięci. Gdzie oni się znajdują? Znajdują się tutaj, więc no chyba niedaleko. Weźmy sobie, przywołajmy, a czy łazik jest w okolicy, czy go nie ma? Jest w okolicy, to nie trzeba go przywoływać. Zobaczmy w ogóle, w jakim stanie mam części. 73, 72, 48, ale nie mam za bardzo śrub, także na razie tak i tak zostawimy to tak jak jest. A mam paliwo? Mam paliwo, wszystko naładowane, muszę sobie ściszyć trochę słuchawki. Ciśnijmy do nich w takim razie. Ciekawe, co oni znowu tam odwalili tak naprawdę. Jak nie będzie to tak super daleko, tak jak mi się wydaje na mapie, to nie będę tego za bardzo ciął. Bo te długie trasy to nieraz tu jadę naprawdę z 20 minut. Strasznie długie są te trasy. Gdzie ja mam jechać teraz? Czy wystarczy, jak ja pojadę po prostu prosto? Tak, jak potem tutaj wyjadę na te tory, to już mogę sobie nimi cisnąć. Dobra, jedziemy na razie tak. Już mi się pokazało powiadomienie w menu, jak włączałem tę grę o nowym dodatku, o nowej w ogóle samodzielnej grze Dying Light The Beast chyba się to będzie nazywać. Strasznie jestem ciekaw, co tam będzie. Dobra, a jeszcze parę dni nam zostało w końcu do mojej wyczekiwanej jakże od dłuższego czasu premiery Star Warsów. W końcu będzie można pograć w jakiś fajny nowy tytuł, coś innego niż te odgrzewane kotlety, które cały czas gramy. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. Dobra, jeszcze tu, tak, tutaj muszę jechać. Tam widzę wirale już gdzieś latają. Dobra, tu sobie tych poomijamy i musimy tutaj wyskoczyć, jak chcemy do nich jechać. Tak jest. I teraz cały czas już prosto i powinniśmy dojechać do naszych dwóch kolegów, którzy się wplątali znowu w jakieś kłopoty. W ogóle widziałem, że dużo ludzi gra w ten symulator sprzątania po miejscach zbrodni, gdzie jesteśmy typem, który po prostu sprząta miejsca morderstw.
Klient Olga, tu Crane. Zaraz spróbuję oczyścić okolice.
O kurwa.
Właściwy człowiek na właściwym miejscu.
W swoim naturalnym środowisku.
Ach.
Crane, co ci tyle zajmuje?
Przecież jesteś zawodowym mordercą.
Nie rozpraszajmy go, jeszcze sobie strzeli w stopę.
Dobra.
A, racja. Skup się, Crane!
Okej, oni gdzieś tutaj są pochowani w tych pociągach. Kurwa, skąd? Tu jest.
Crane?
Nie widziałem, jeszcze gdzieś jeden.
Crane, mamy tu coś, co cię zainspiruje.
Dajesz,
Dobra, ten załatwiony. A gdzie jest jeszcze jeden? Tutaj widzę, że coś wybuchło w ogóle. Chyba wszyscy, nie? Nie, a tutaj. Co jest, kurwa? Ja myślałem, że on jest kurwa niewidoczny w pierwszej chwili. Dobra. Kurwa. Dobra. To strzelanie jest tutaj aż zbyt proste, ale fajna muzyka się włączyła.
Taśma się zerwała.
Przecież miałeś naprawić jamnika.
Mam ważniejsze sprawy na głowie niż serwisowanie
Możemy iść prosto. 65 HP, wiecie co? Ja bym sobie chętnie może apteczkę zrobił, jak mogę w ogóle. Mogę jeszcze zrobić jedną. Okej, a tutaj coś jest do zrobienia jeszcze? Nie. Ale tu mam, patrzcie, uciszacz nawet mogę zrobić. A ja bym chciał zrobić coś tutaj, tylko alg nie mam.
zepsutego sprzętu grającego, Dolga.
One są pewnie pod wodą.
No i po ścieżce dźwiękowej.
Uleczmy się. Przeładujemy magazynek i ciśniemy dalej tutaj, nie? Przejdziemy na drugą stronę. A nie, dobra, tędy się nie da. Chodźmy zobaczyć, ile tego w ogóle tutaj jest. Gdzie oni się kurwa wplątali?
Zróbcie coś!
Tam jakieś granaty strzelają, kurwa. Nawet nie wiedziałem, że... Dobra, i zabity ostatni.
W porządku, czysto.
Jesteśmy w jednym z wagonów, nie strzelaj!
Zapukaj 3 razy, to cię wpuścimy.
O, ja pierdolę, jeszcze muszę przeszukiwać wagony po kolei teraz. Odszukaj kryjówkę braci, no dobra. Ale mam już oczyszczony obszar. Chyba że ja mogę gdzieś tu górą do nich wchodzić. Czekajcie, no dobra, tu sobie to przeszukamy, to weźmiemy. Czy ja mogę jakoś tutaj do nich wchodzić, bo tu są wszystkie te wagony zamknięte ewidentnie na ten. Na te takie druty, nie druty, kurwa, łańcuchy, no. Dobra, to chodźmy dalej w takim razie. No sobie zabierzemy. O kurwa, myślałem, że złoty karabin tu leży, ty. Tak się dziwne słońce odbijało. Dobra, zobaczmy tutaj. A czemu nie mogę do każdego zapukać? Tylko do tych wybranych jakby, nie? Chyba że z tej strony mogę podejść.
To nie jest nasz szyfr. Idź sobie!
To ja, palanty.
Puść go, Fatih, to on.
A, Tony.
Masz rację, nie umie liczyć do 3.
Czy oni mi coś dadzą w zamian? Ja tu widzę ciekawe części.
Co tu do jasnej cholery wyprawiacie?
Tajemnica.
Nic mu nie mów, Fatin. Wiesz doskonale, że tacy jak on natychmiast wszystko wygadają.
Ale później może nam pomóc.
To powiemy mu wtedy, kiedy będzie mógł.
Może pozwólmy mu tu zostać? W naszym towarzystwie może tylko zmądrzeć.
Wasza hojność jest niezrównana, ale przypominam sobie, że wcześniej obiecaliście mi coś.
Nie doceniasz nas, Crane. Już to włączyliśmy zdalnie, kilka minut temu.
Teraz lokalizator wskaże ci wszystko, co ma w sobie chip. A jak coś ma chip...
To zazwyczaj jest bardzo cenne. Chyba że to pies sąsiada.
A teraz do roboty, Tolga. Czas ruszyć z projektem. Odezwiemy się, Crane. Trzymaj się!
Oni mi chyba jakiś pojazd zrobią. Takie mam dziwne przeczucie. Dobra, udało się zrobić kolejną pomoc tym mieszkańcom tutaj, tylko teraz i tak. O co chodzi? Jeżeli coś ma chip, no dobra, ja wejdę tu do góry i co? Opuszczam bezpieczną strefę. No nie chciałbym jej opuszczać, ale co to jest tu w środku? Jak ja mogę tutaj wejść? Użyj. I co? I tutaj będzie jakiś zajebisty item? I tu mogę otworzyć tą kartą teraz. Aha, w ten sposób to działa. Użyj. I co tu będzie? Plan ulepszenia, mamy króla. Tego już otworzyć nie mogę w takim razie. No dobra. I co? Ja teraz tego króla jakbym chciał gdzieś włożyć. Tutaj mam 200, kosa farmerska ma 243. I jak ja bym chciał do tej kosy F6 sobie wsadzić teraz króla, który mi jeszcze tą broń wykoksi. Potwierdź ulepszenie. No i nice. Czy ta broń zmieniła wygląd w ogóle w jakiś sposób? Nie wiem. No dobra. Nie mapa, a zadania. I co my tutaj mamy? Zgromadzenie. Pomagaj dalej dzieciom słońca. Czyli w takim razie teraz będziemy musieli się zająć jeszcze czymś, żeby sobie tutaj jakoś nazbierać tych punktów. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do przejmowania strefy. Nie ukrywam, działam już tutaj chwilę z tą strefą i muszę przyznać, że jest ona bardzo ciężka do zrobienia. Więc no, muszę tutaj chyba wszystkich zombie wyeliminować, a żeby wyeliminować te, to jest chyba jedyna możliwość przez to, żeby je trafić w łeb właśnie z karabinu.
Dobra, tutaj widzę gdzieś ktoś jeszcze za mną jest, ale na razie go oleję i teraz tak. Dobra, czy tutaj mamy jeszcze coś do zrobienia? Duża aktywność przemieńców mi się jakaś pokazała. Ale gdzie ja tutaj mam do zniszczenia te takie zombie, które spowodują to, że ta strefa będzie wyczyszczona? To mnie zastanawia. Dobra, w miarę tu jest w ogóle teren już wyczyszczony z tego co widzę. Kupę amunicji na to zużyłem. Dobra. Tutaj czysto. Okej, idziemy dalej. Tu jest kolejny ten zombiak. Ale on w ogóle... Przeładuj. Dobra, trafiony w łeb. A w ogóle go przeszukam, bo one tu tutaj mają całkiem chyba przyzwoite itemy w sobie. Ukradziono zrzut. No dobra, ale ja nie chcę zrzutu, ja chcę tą strefę wykończyć. Jeszcze tutaj. Dobra. 59 punktów żywotności. Co tu jest do zrobienia? Czy tu jest po prostu wyeliminowanie wszystkich zombie celem? Kurwa, jak mi przyjebał. No i on w ogóle jak wolno wstaje, nie? Przeładuję. Tu już mi się kończy amunicja tak naprawdę. Powiedzcie mi, co ja mam tutaj zrobić. Tutaj jest jeden. Dobra, ten jest zabity. Okej. Czy ja to mogę otworzyć? Otworzymy. Chyba już tutaj za dużo tych przemieńców nie zostało, tylko ja muszę się pospieszyć. Chodzi o to, żebym zdążył tutaj przed tym, zanim oni je przywołają. Bo na razie to nie widzę, gdzie jest reszta. Bo mi pokazuje, że tutaj coś jest. Czy ja to mogę otworzyć? Mogę. Zdychaj, kurwa, ale to... Dobra. Łe, kurwa, ten toporek, ale ciśnie w ogóle. Dobra, gdybym wiedział wcześniej, że one są tu pozamykane, też bym to inaczej zrobił, nie? Szczerze mówiąc. Dobra, otwieramy kolejny zameczek. Bach, otwieraj. Mam 108 HP. Jeszcze bym, kurwa, nie używał na obecną chwilę tego. A czy to mogę przeszukać? Jak ja go rozwaliłem? Mogę. Kabel zasilający. Dobra, idziemy po kolejną. Jak ja mam go rozjebać? Mi ktoś powie?
Dobra. Ich się tutaj znowu sporo narobiło, jak zwykle, nie? Zaczęły się respić. Bo tam sobie łażą. Dobra, niech one sobie łażą, ale ja widzę, że tu jest kolejny otwarty jakby ten tunel, więc ja sobie muszę do niego wejść. Wejść najprawdopodobniej. Bach, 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 bach. Załatwione. Nie robiłem jakichś dużych cięć, tylko do tego momentu. Dobra, zabity. I teraz tutaj chyba gdzieś jeszcze jest. Tutaj musimy otworzyć i to powinien już być jeden... Ło, panie! Ale go rozjebałem, tego też. Bach. Kurwa, ten toporek jest lepszy niż te wszystko razem wzięte. Gdzieś jeszcze ktoś? Dobra, chodź, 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 chodź. I jeb, i jeb. Zdychaj, kurwa. I ten, chyba ostatni. Co, i to jest koniec? R, naprawiam. Czy ja tą strefę już wykonałem w jakiś sposób? Otwieranie zamków średnie. Czy tu jeszcze mi coś zostało do zrobienia? Zaraz zobaczymy. Mamy tutaj jakieś ulepszenia, na to już nie mamy miejsca w ekwipunku. Dobra, odnówmy sobie HP. Jakby ta strefa już została chyba wyczyszczona, nie? Zaraz zobaczymy, czy jeszcze gdzieś tutaj się ktoś gdzieś kryje. Jest jebany, ostatni. Dobra, szybko, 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 żeby mnie nie zauważył. Jeb, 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 jeb. Dobra. Mamy i strefę załatwioną, teraz stąd spierdalam.
Kyle, pokazałeś nam, że szczerze wierzysz w słuszność celu, który sobie wyznaczyłeś. Wkrótce staniesz się jednym z nas.
Dobra. Zgubiono pościg. Pomagaj dalej dzieciom słońca, czyli to nie był koniec tego zadania, chyba sobie żartujecie, że ja tą strefę przejąłem na marne. A się na marne, no nie na marne, bo dostałem level, nie? Rangę. Ja mam przedostatnią rangę w ogóle. Mogę ulepszyć kuszę. Zostało mi jeszcze jedna do zrobienia. Ranga zaufania 175. Okej, zobaczmy sobie zadania. No, muszę dalej pomagać dzieciom słońca. Także może teraz udamy się tutaj. Mamy dwóch ocaleńców w tym miejscu jeszcze niedaleko. Także lecimy i... Dobra. Po wykonaniu tej strefy tam mamy tutaj jednego ocaleńca niedaleko. Tu mi się w międzyczasie pokazał, także od razu lecimy do niego mu pomóc. Zobaczymy, co tam się dzieje. Oni jakiś ołtarz niszczą, z tego co on mi tutaj powiedział po drodze. Także Będziemy ich napierdalać teraz. Ale powiem wam, że ta gra ma takie humory ostatnio, że to jest po prostu szkoda słów mi na to, nie? Gdzieś kurwa zablokuje się i ginę, mimo że wiecie, zombie nie ma, nie? Dobra, jest tutaj ten ocaleniec. W ogóle zobaczymy, ile za niego uda się punktów dostać.
Nie skończyliśmy jeszcze!
Gdzie on tu jest? Tutaj gdzieś. Widzicie, co tu się dzieje? On tak się buguje. Tutaj gdzieś wleciałem ostatnio i zginąłem. W ogóle nie od ciosów, tylko od tego, że upadłem. Ile razy jeszcze muszę cię trafić? Dobra, trafiony. Przeszukujemy tych tutaj delikwentów. Stalowy bełt.
Nie dam ci go splugawić!
No dobrze, ale ja już ci pomogłem. Coś jeszcze? Mam tutaj do zrobienia, czy nie?
Ej, proszę, zrób coś!
Co mam zrobić? No, użyj.
Ocaliłeś to święte miejsce. Zyskasz więc błogosławieństwo matki.
Dobrze, troszeczkę dostaliśmy levelu, ale bardzo mało. Z tego co widzę.
Weź to.
Mamy jakieś ulepszenie też za to. No dobra, nie ten, mapa i zadania. Zbadaj dziwne zjawisko. Jeden z bezlicych poprosił mnie, abym zbadał dziwne zjawisko na jednej z farm. No dobra, to zbadajmy to zjawisko. Zadania, anomalie. Gdzie to jest w ogóle tak naprawdę? To jest gdzieś tutaj. No dobra. To ja idę po samochód i widzimy się już gdzieś mniej więcej przed tą misją. Podarujemy sobie tą całą podróż, bo to nie ma sensu, więc... Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w pobliżu tego punktu docelowego misji głównej, gdzie tutaj mamy zbadać jakieś dziwne zjawisko i tu już z daleka rzuciła mi się w ogóle w oczy jakaś mgła. No i wygląda to naprawdę podejrzanie i dziwnie. Tu jest mnóstwo zombie dookoła. Co to kurwa jest?
O ja pierdolę.
Ja pierdolę. No co ty, to jest wykonalne, panie.
Wygląda na to, że bydlak rozwalił ten wóz.
A to co to jest? Czy tutaj jest coś, żeby można było coś zrobić? Dobra, całe szczęście on mnie za bardzo nie atakuje.
To zapewne przewozili. Co tu się wydarzyło? Jesteś tam? Dziwne zjawisko to łagodny eufemizm.
Co masz na myśli, bracie?
Mam na myśli to, że był tam gigantyczny mutant, który nawet mnie nie zauważył i jakaś taka dziwna mgła, taka jak podczas
Brak miejsca w ekwipunku? A gdzie ja to mogę w ogóle włożyć? Czekajcie.
Ceremonii.
O, cóż, to zaskakujący obrót spraw. Bracie, teraz nie mogę ci powiedzieć, ale spotkajmy się na farmie Jasira.
Ile granatów?
Wkrótce. Myślę, że jesteś już gotowy.
Spotkaj się z Bezlicym na farmie Jasira i to mogę zrobić teraz? Mogę. Dobrze, moi drodzy, w takim razie ciśniemy na farmę i tak jak ostatnio, no widzimy się już przy farmie, bo tutaj nie będę was zanudzać całą podróżą, także widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na farmie Jasira i teraz idziemy w ogóle spytać się, o co chodziło temu typkowi, który chciał ze mną porozmawiać. Czy to był sam Jasir? Nie wiem teraz, aż zgubiałem już. Nie, to był ten, Bezlicy.
Dobrze znów cię widzieć, bracie. Obawiam się, że tym razem mam dla ciebie nie najlepsze wieści.
Przyzwyczaiłem się. Co jest grane?
Kyle, już wiesz, prawda? Wiesz, że to, że ludzie się nie zarażają, to tylko zasłona dymna. Dosłownie dymna. Matka znalazła sposób, by zwalczać zarazę za pomocą pewnego, nazwijmy to, eliksiru. Widziałeś na własne oczy, jak on działa.
A więc istnieje lekarstwo.
Czy nazwałbyś lekarstwem bandaż nałożony na otwartą ranę? Nie! To, co teraz mamy, to tylko tymczasowe rozwiązanie. Obecnie pracujemy nad innymi, skuteczniejszymi, ale potrzebujemy czasu i dłuższego okresu spokoju.
Niech zgadnę. Eliksir się wam kończy.
Niestety, właśnie tak. Dlatego zależało mi, żebyś tu przyszedł. Chcę zaoferować ci układ. Znajdź więcej eliksiru, a część będzie twoja. Matka nauczy cię, jak go używać. Będziesz mógł powrócić do Harranu ze wspaniałym łupem, chyba że zdecydujesz się zostać z nami.
Odnoszę wrażenie, że masz pomysł, gdzie szukać tego towaru.
Wielu naszych braci wyruszyło na jego poszukiwania. Ostatnio straciliśmy kontakt z trzema z nich. Mieli zbadać pewną jaskinię. To, że zobaczyłeś mgłę, nie jest przypadkowe. Musiał być wyciek. Wygląda na to, że ktoś znalazł eliksir i uciekł z nim.
No dobra, sprawdzić jaskinię. Łapię.
Do widzenia, bracie. Mam nadzieję, że przyniesiesz dobre wieści.
No dobrze, w takim razie musimy udać się do jaskini. Ale tą jaskinię już, moi drodzy, która jest tutaj, zrobimy na kolejnym odcinku. Także w tym momencie trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.